Dzień dobry. Co zrobić, żeby w dobrym stylu wejść do nieba? Więc najlepsza możliwa opcja to jest oddanie wolnej woli Panu Bogu. My jedyne, co posiadamy, to wolna wola. My nie posiadamy tego majątku, co wydaje nam się, że jest nasz. <clears throat> Nie posiadamy nawet naszego ciała, które też wydaje się, że jest nasze, tak? No nie jest, jest nam dane w prezencie. Mamy o nie dbać, jest świątynią Ducha Świętego <clears throat> i też nie jest nasze. Jedyne, co mamy, to wolna wola, do której Bóg jak dał, nie ingeruje. I dlatego tyle draństw jest na świecie, ponieważ Bóg nie ingeruje w to draństwo ludzkie. Człowiek zdecydował postąpić jakieś głupie, głupią historię draństwo, Bóg w to nie ingeruje. Ale jeśli ktoś chciałby wejść do nieba w dobrym stylu, to oddanie wolnej woli Panu Bogu to jest to. To wtedy Bóg ma prawo ingerować w moją wolną wolę. Ja to zrobiłem dawno, dawno temu i bardzo jestem zadowolony. Bóg dba o wszystko w moim życiu. Absolutnie o wszystko. <laughs> Jest lepiej, niż mógłbym sobie wymyśleć. Jest lepiej, niż mógłbym sobie coś wykombinować, jak ja bym chciał. Jest jeszcze lepiej. Więc oddanie wolnej woli to taka całkowita podstawa. No potem to trzeba, jak człowiek wie, że Jezus Chrystus mnie kocha i że jest w Najświętszym Sakramencie w Kościele, to jestem w tym Kościele codziennie. Staram się to zrozumieć, oczywiście nie ogarniam, tak? Oczywista sprawa, nikt nie jest w stanie tego ogarnąć, co się dzieje w Kościele. Ja wiem tylko, że jest Jezus Chrystus, wiem, że są tam miliardy aniołów i świętych, którzy wielbią chwałę Pana Boga. Ja tego nie widzę. Ja to czasami czuję, nie zawsze. No więc spowiedź, komunia, odpust zupełny predysponują nas do wejścia do nieba, ale nie gwarantują wejścia. Natomiast jest kilka obietnic Boga, które no niemalże gwarantują wejście do nieba, czyli koronka to miłosierdzia Bożego. Pan Jezus powiedział, że ktoś, kto raz w życiu poprosi o miłosierdzie, otrzyma. Szkaplerz. Matka Boża powiedziała, że ktoś, kto nosi szkaplerz, to w pierwszą sobotę po śmierci idzie do nieba. A pobożni ludzie umierają w pierwszą sobotę i w ogóle nie są w czyśćcu. Matka Boża w Fatimie powiedziała, że ktoś, kto będzie pięć razy odprawiał mszę, znaczy uczestniczył we mszy świętej wynagradzającej sercu Matki Bożej, to ona przyjdzie z wszystkimi łaskami potrzebnymi do zbawienia. Niezła obietnica, wspaniała. A Pan Jezus jeszcze dawno, dawno temu powiedział, że ktoś, kto od, będzie uczestniczył w dziewięciu kolejnych pierwszych piątkach miesiąca, to Pan Jezus nie pozwoli, żeby ten człowiek umarł bez sakramentów świętych. No a to oznacza i spowiedź, i komunia, no i to jest to. Warto mieć. I takich pewnie by się jeszcze nazbierało mnóstwo rzeczy. Czyli tak, odpust, To darowanie kar. Jeśli Bóg daruje nam kary za nasze grzechy, no to czyściec jest wyjątkowo krótki albo w ogóle nie ma. Ja to robię codziennie, więc staram się być blisko, blisko, jak najbliżej. Jest cudownie. Więc <clears throat> można zadbać o swoje zbawienie, a nawet trzeba. Zachęcam. Zachęcam, to wtedy spotkamy się w niebie szybko. <clears throat> No i niektórzy, którzy są wyznania ewangelickiego i tam takich różnych pochodnych, czy podejrzewam, że Jehowi i tacy i tego typu, to mówią, że znajomość Pisma Świętego to jest to. No nie. Oczywiście fajnie jest znać Pismo Święte, ale przypominam, że szatan zna Pismo Święte w sposób perfekcyjny. I to nie zmienia sytuacji, że jest szatanem. No więc warto, zdecydowanie warto przyjmować Komunię Świętą, bo szatan tego nie może zrobić. Nie może pójść do spowiedzi, on nie może przeprosić Boga. Dla niego czas miłosierdzia i łaski się skończył. Póki my żyjemy, mamy taką opcję. Dobry Boże, dopomóż nam wszystkim wejść do raju w doskonałym stylu, bo z Tobą to wszystko możliwe. Dziękuję, Panie Boże, dziękuję Tobie, ukochana Matko, i wszystkim zastępom Aniołów się wszystkim błogosławi Bóg Ojciec Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.